Okej, wiecie co mamy zdobyć? Kod do bomby atomowej, więc wchodzimy. Tylko uważajcie, bo to jest grupa Wagnera, więc wiecie. Oni są potężni, dobra. Powolutku, powolutku. Ty pierwszy, mafia zastarczą, dawaj! Dawaj, dawaj, dobra. Nie wiem, co tam się dzieje. Dawajcie, szybko. Dobra, jeden nie żyje. Zabezpieczaj, mafioza, zabezpieczaj. Też mam tarczę, też mam. Dobra. Dobra, gdzieś tu, gdzie to jest? Gdzie? Nie, mafioza leży. Szybko. Czekaj, zaraz pójdę poszukać, wiesz. No, dobra, dobra, dobra. Mafioza. Dobra. Idzie. Kolejny. Dobra, słuchajcie. Dostał jeden. Dobra. No chodź tutaj. Czwórka. Dobra, nie żyje chyba. Dobra, szybko, dawajcie, wchodzimy, zamykamy, zamykamy to, zamykamy to, szukamy. Gdzieś to powinno gdzieś tutaj być. O, jest! Top secret. Dobra, zabieramy to. To chyba to dobra. Szybko. Są! Oła! Oła! Kurde. Strasznie tutaj dużo, co jest? Gdzie są? Tam są! Jest kolejny. Oła! Ja nie mogę. No, słuchajcie. Dawaj go! Dawaj go! Szybko. Dobra, trochę mamy tych... Dobra. Szybko uciekamy. Dobra, dawaj, uciekamy. Mafioza, idziesz? Mafioza! Mafioza, nie! Nie! Mafioza, co jest? Kolejny! Co jest? Nie! Mafioza! Kurde, dostałem! Szybko. Oni chyba tamtego leczą. Tamtego leczą. Dobra, dawaj! Kurde, mafioza nie żyje. Chyba dostał. Dobra! Jezus, z RPG ty dostał. Dawaj go, dawaj go! Chyba nie żyje. Kolejny! Jezu! Za dużo ich tu. Nie żyje.
Jezu, ale potężne są te akacze. Dobra, dostał. Dawaj, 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 aktywuj. I boom. Jednego mniej, dobra. Mamy kod, szybko uciekamy, dawaj. Nie. Szybko do Humvee. Kurde, mafioza nie żyje. Dawaj, o. Samochód jest tam. Kurde, wiedziałem, że tu będą czekać, wiedziałem. Ja nie mogę, za dużo ich tu jest. A, dobra, oj. Amunicja mi się powoli kończy. Jeju. Ła. Został headshota, dobra. A! Moje oczy! Co się dzieje? Kolejny! Nie, Dio! Dio umarł. Nie, sam zostałem. Muszę jakoś wytrzymać. Szybko, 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 szybko. Dobra. Jezu, ała, kolejny! Kolejny. Za dużo ich tu jest. Ta czwórka. Ja nie mogę. Słuchajcie się, słuchajcie. Oni tu zaraz wejdą. Chyba, nie wiem. Jestem otoczony. Ła! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest, dostał, dostał chyba. Okej, headshot. Dwóch zdjąłem. To chyba kolejny. Ała! Kolejny! Ała, kolejny nie żyje. Chyba jest Humvee, stoi Humvee. Szybko do Humveeka. O. Co? Coś strzela, dobra, szybko, uciekamy stąd. Mam to, co chciałem. Jeju! Beterka! Kurde! Ała! Nie! Jezu, co tu się dzieje? Skąd oni tyle ludzi mają w ogóle i tyle sprzętu? Dobra, jesteśmy w bazie. Dobra, udało się. Szybko. Jest. Mamy top secret. Mamy wszystko to, co chciałem. Czekam na moich. Tutaj siły powietrzne Stanów Zjednoczonych. Prosimy zawrócić do bazy, albo inaczej będziemy musieli użyć siły. Mayday. Ty, no i się nie posłuchał. Dobra, dawaj, bierzemy go, Kakina. Się nie posłuchał. Dobra, bierz go. Dobra, zastrzelony cel. Ja nie mogę, ostatnio za dużo tych migów lata. Powiem ci. Dobra, dawaj, zawracamy do bazy.
Ty, Kachina, trochę uciekłeś tym swoim F-16, dobra. Przynajmniej jeden mig został zestrzelony. Co z plusem. Okej, rozpoczynam lądowanie. Coś. Oh my god, dobra, dobra, dobra. Wylądowałem. Alfa 1 właśnie wylądowałem. Widzieliście, co się ostatnio stało? Metro się zawaliło. <laughs> Co nie? Ty. O matko. Talibowie! Szybko do pojazdów! Ja nie mogę, co tu się dzieje? Dobra, atakują! Zasłona dymna! Zdychaj, zdychaj. Zostaję! Jezus! Straciliśmy APC-kę właśnie. O matko. Czołgi już do was zostały rozwalone, dobra. Kachina, żyjesz? Amunicja przeładowana? Za szybko to wszystko się działo. To wszyscy? O nie, gdzie on jest? Jezu, BTR-ka. Igor nie... Kachina, nie strasz mnie, dobra. Szybko do metra, Kachina, weź tutaj zostań na zwiadach. To i ty zaraz to umrze, co nie? Czekaj. 1%. 1% wytrzymałość, dobra. Szybko, no naprawę może dam. Się naprawi. A nie, w sumie zawaliła się stacja, dobra. Dobra, Kachina, dawaj przy metrze, słuchaj, Jakub, chodź. Musimy się ukryć w metrze, bo nie wiem, czy my damy radę w ogóle. Przygotuj się, zaraz mogą kolejni przyjechać, więc oni zawsze tak robią, że po kolei przyjeżdżają. Jezu, jest kolejny! A, dobra. O, komisja dopiero. Nie widzę. Jest. Dobra, udało się. Oh my god. Jezus Maria! O! Mig się rozbił. Mig się rozbił. Sowieckie dziadostwo, dobra. Oh my god. Ty. Widziałem go, widziałem go. On się chyba katapultował, nie wiem. Nie, zabiłeś go, no. Się Abrams dymi chyba. Nie wiem, on chyba zaraz ci się rozwali. Może lepiej już z niego wyjść. Może lepiej z niego wyjść, serio, wyjdź z niego. Macie javeliny, bo ja nie mam. Dobra, ja mam javeliny. Jest, dobra, macie. O, jedzie, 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 jedzie. Leci! Dostał! Abrams. Abrams stracony niestety.
Nic nie widzę na razie. Ty. Co to było? Co to było? Jest. Ty! Jest tu! O! Jest! Dobra, dostał. Nie żyje. Przygotujcie się. Pamiętajcie, że... O, jedzie, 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 jedzie! Cała amunicja! Ała! Pomocy! Kocina! Kurde, nie trafiłeś, zasunę dymną zrobił. Ajajaj. Pojazdy straciliśmy. Dobra, amunicję mam. Leci! Dostał chyba. O, jest tam. Ała! Tam jest, tam jest. Macie snajperkę lub coś? Masz, dobra, dawaj go. Jest, dobra, zastrzelić go. Ty jedzie! Z czym oni jadą? Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Leci! Leci! Javelin, dobra, dostał, dostał. Ja też mam snajperkę jakąś, dobra. W sumie nie wiem, po co my tak siedzimy. Trzeba stąd uciekać, bo nie damy sobie rady. Dobra, trzeba zrzut powietrzny zrobić. Humvee, jest jeden Humvee, biorę Humvee'ka szybko. I uciekamy do bazy. Coś jedzie, coś jedzie, coś jedzie, javeliny, javeliny w łapę, javeliny w łapę. Dostał. Szybko, szybko, gdzie to jest? Nie wysłałem tego Humvee'ka. Dobra, wysyłam. Daję współrzędne. Dobra, zaraz będzie, odsuńcie się, odsuńcie się. Szybko, javeliny naładujcie, javeliny naładujcie. Leci jakiś helikopter amerykański, ale to nie do nas. To nie do nas, dobra. Siadamy. Jest. Nowy Humvee. Szybko. Siadaj, siadajcie, dawajcie, uciekamy stąd. Oh my god. Oh my god, BTRK, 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 BTRK.
Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, jakby. Nie, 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 nie. Dawaj! Jezu, dobra. Dobry ten karabinek na tym Humveeku, powiem wam. Oh my god, jeszcze to trochę, dobra. Coś tu się rozbiło przed chwilą, widzę. Ajajaj. Zwiewamy stąd. Nie ma po co tutaj siedzieć. Dobra. Dobra. Jak bardzo dobrze wiecie, mamy tajny plan. W sensie karteczkę, na której jest zapisane, jak chcą bombę atomową stworzyć. Więc słuchajcie, jutro robimy atak na ich bazę. Oczywiście już oczywiście jej nie stworzą, ale i tak lepiej ją zniszczyć, ponieważ tam mogą mieć materiały przygotowane. Na szczęście, że mieli tylko jedno, nie mieli żadnej kopii, więc nawet my teraz wiemy, jak bombę stworzyć, ale nie będziemy jej stworzyć, bo nie mamy po co i tak mamy bomby atomowe. Dobra. Jutro, słuchajcie, atak na ich najważniejszą bazę, co będzie bardzo trudnym zadaniem, jak bardzo wiecie. To jest najbardziej strzeżona baza talibów, Rosjan, grupy Wagnera, więc szykuje się wielka bitwa.